Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus wołał z mocą: Kto wierzy we mnie, wierzy nie tylko we mnie, lecz w tego, który mnie posłał. I kto mnie widzi, widzi również tego, który mnie posłał. Ja przyszedłem na świat jako światłość, aby ten, kto we mnie wierzy, nie pozostawał w ciemności. Tego zaś, kto usłyszy moje słowa, lecz ich nie przestrzega, nie ja osądzam. Nie przybyłem bowiem, aby dokonać sądu nad światem, lecz żeby świat zbawić. Kto mnie odrzuca i nie przyjmuje moich słów, ten już ma swego sędziego. Słowo, które powiedziałem, będzie jego sędzią w dniu ostatecznym. Nie przemawiałem bowiem sam od siebie, ponieważ Ojciec, który mnie posłał, polecił mi, co mam mówić i czego mam uczyć. A wiem, że Jego polecenie jest życiem wiecznym. Stąd też ja głoszę tak, jak mi nakazał Ojciec. Właśnie tak uczę. Dzisiaj Pan Jezus po raz kolejny mówi o sądzie ostatecznym. Jest to kontynuacja tego, co Pan Jezus mówi o sądzie w Ewangelii Mateusza, w przypowieści o władcy, który osądza ludzi, tak jak pasterz, oddzielając owce od kozłów. To jest kontynuacja też tych słów Pana Jezusa, które, Pan Jezus, które wypowiedział do Nikodema w trzecim rozdziale Ewangelii Jana, gdzie już wtedy Pan Jezus mówi o tym, że tak naprawdę to nie On będzie sądził ludzi, ale że ludzie poprzez swoje własne wybory albo się potępiają, albo wybierają życie wieczne.
I dzisiaj y, mamy kontynuację tych myśli. Pan Jezus dopowiada, że sędzią naszym na sądzie ostatecznym będzie Jego nauczanie. Że On jest po prostu nauczycielem. On przyszedł powiedzieć nam, jaka jest droga, którędy prowadzi droga do życia wiecznego, do nieba. Przyszedł nas o tym pouczyć, przyszedł to pokazać, nie tylko teoretycznie wyjaśnić, ale sam stał się tą drogą. Natomiast nie będzie takim sędzią w dniu ostatecznym, jak to sobie niektórzy wyobrażają, że będzie nas jakby egzaminował z tego, czy byliśmy wystarczająco dobrzy i czy ze względu na ilość naszych dobrych uczynków zasługujemy na niebo. Sądzić nas będzie Jego Słowo. Sąd będzie polegał na tym, że po prostu zostaniemy skonfrontowani z Jego Słowem. Nasze życie zostanie skonfrontowane z nauczaniem Pana Jezusa. I myślę, że wielu, nawet takich, którzy za tego życia uważali się za niewierzących w Chrystusa, na sądzie ostatecznym, jakby przypominając sobie, mając zaprezentowane w całej okazałości nauczanie Pana Jezusa, nagle albo się przekonają, że, że właśnie o to im w życiu chodziło, albo stwierdzą, że nie, nigdy tego nie chcieli. Nigdy to nie było ich drogą, to nie było też ich aspiracją. To każdy z nas właśnie na sądzie ostatecznym stanie w prawdzie, w obliczu Jezusowego nauczania, które będzie nam po prostu pokazane jakby w mgnieniu oka, w całości. Teraz my to nauczanie powoli odkrywamy. Powoli odkrywamy, jest nam ono jakby dawane stopniowo każdemu indywidualnie, w inny sposób, według jakoś jego własnego rytmu, we właściwym dla niego czasie. To słowo jest nam dawane I, i my do tego słowa tak dzień po dniu w jakiś określony sposób się ustosunkowujemy. I oczywiście nie ma nic dziwnego w tym, na pewno Pan Jezus się nie dziwi tym, że to słowo nie od razu do nas przemawia, że mamy w pierwszym momencie jakiś opór, że kwestionujemy słuszność Jezusowego nauczania, co wyraża się grzechem, świadomie popełnianym grzechem. Myślę, że to Pana Jezusa nie dziwi. Ważne jest tylko, czy, czy my wracamy do Jego słowa, do Jego nauczania, czy wracamy do Jezusa mówiąc, tak, próbowałem inaczej, miałem chwilę zwątpienia, nie chciałem Cię, Panie, naśladować, ale, ale jednak wracam, bo tak jak mówili apostołowie, Ty masz słowa życia wiecznego, bo jednak Twoje nauczanie to jest chyba jednak to, o co chodzi, wybieram je. Mimo wszystko wracam do Niego. I tak jak powiedziałem, w obliczu nauczania Pana Jezusa nie będzie najważniejsza nasza przynależność do Kościoła, to czy praktykowaliśmy, czy nie. Nie to będzie najważniejsze. Najważniejsze będzie to, jaki mamy stosunek do Jezusowego nauczania. Poznałem bardzo wielu ludzi, którzy absolutnie nie utożsamiają się z Kościołem, ale Jezusowe nauczanie jest im niesamowicie bliskie. Jakoś tak jest im po drodze z tym, czego uczy Pan Jezus. Natomiast poznałem wielu, którzy chodzą do Kościoła, modlą się, a nawet przystępują do sakramentów, do spowiedzi, a jednak kiedy się z nimi rozmawia, to nie jest im po drodze z Jezusowym nauczaniem, a jeżeli jest po drodze, to tylko z jakimiś wybranymi fragmentami Jezusowego nauczania, najczęściej właśnie z tymi najłatwiejszymi.
Oczywiście optymalnie jest, najlepiej jest i to będę zawsze każdemu polecał, być w Kościele, modlić się, wręcz trwać na modlitwie, wręcz modlić się nieustannie, to znaczy szukać takiego trwałego, stałego, nieustannego kontaktu z Jezusem, bo dzięki czemuś takiemu nauczanie Pana Jezusa dużo bardziej niż w innych okolicznościach będzie mogło jakoś w nas wsiąkać, wnikać. Będziemy szybciej tą drogą Jezusowego nauczania, tą drogą, którą jest sam Pan Jezus, będziemy mogli kroczyć. Jeżeli będziemy korzystać z Słowa Bożego, z Ewangelii, jeżeli będziemy się w to Słowo Boże wczytywać, jeżeli będziemy trwać we wspólnocie Kościoła, jeżeli będziemy korzystać z sakramentów, zwłaszcza sakramentu pojednania, Eucharystii, zwłaszcza w tym znaczeniu, że no właśnie to są te sakramenty, które nam są dane jako ten pokarm, posiłek na co dzień, jako ten codzienny chleb w tej naszej drodze naśladowania Pana Jezusa. Od tego po prostu zależy nasze życie wieczne. Na tym będzie polegał nasz ostateczny sąd. Jaki był nasz stosunek do Jezusowego nauczania? Na ile w to Jezusowe nauczanie się zagłębiliśmy, na ile je przyjęliśmy, na ile staraliśmy się tym słowem, tym nauczaniem żyć, czyli po prostu naśladować Pana Jezusa. To my sami będziemy na sądzie ostatecznym widzieć to, będziemy mogli to sprawdzić i w ten sposób dokona się sąd nad nami. De facto po prostu staniemy w prawdzie, a już na pewno nie będziemy przez Pana Jezusa potępiani, skoro nawet nie będziemy przez Niego osądzani. Tego zaś, kto usłyszy moje słowa, lecz ich nie przestrzega, nie ja osądzam. Nie przybyłem bowiem, aby dokonać sądu nad światem, lecz żeby świat zbawić.